No my jesteśmy w tej grupie teatrów, które walczą o życie.
Cześć. Słuchacie podcastu o teatrze. Z tej strony
Katarzyna Niedurny
i Katarzyna Waligóra.
W kolejnym odcinku podcastu o teatrze zajmiemy się niezwykle popularnym tematem, który mam wrażenie, że zastąpił nam zwyczajowe rozmowy o pogodzie, to znaczy podwyżkami cen. Mam wrażenie, że prawie codziennie wymieniam z kimś takie small talki w stylu, jak to wszystko zdrożało. I dzisiaj przyjrzymy się tej sytuacji oczywiście w teatrach. Zobaczymy właśnie po pierwsze, jak to wszystko zdrożało, a po drugie, jaki ma to wpływ na takie codzienne funkcjonowanie instytucji.
Przygotowując się do tego tematu, zgromadziłyśmy tak dużo materiału, przeprowadziłyśmy rozmowę z aż czworgiem ekspertów i ekspertek i dlatego postanowiłyśmy, że podzielimy ten materiał na dwie części. W części pierwszej opowiemy Wam o funkcjonowaniu teatru. Tak jak obiecywałyśmy, będziemy zabierać Was za kulisy teatrów i właśnie dzisiaj pierwsza taka podróż nas czeka. Szkoda, że od takiej nieco smutnej strony. W drugim odcinku, w przyszły czwartek, przyjrzymy się temu, w jaki sposób teatry radzą sobie z kryzysem, co mogą zrobić dla nich organizatorzy, jak to wygląda, gdzie lokują się różne niepewności związane z tym, co się teraz dzieje. Ważne jest też to, że w kolejnym odcinku będziemy dekonstruować różne mity i sprawdzać plotki, które być może słyszeliście. Będziemy na przykład pytać o to, czy teatrom grożą blackouty, czy grożą zwolnienia pracowników, czy teatry będą mniej grały albo odwołają premiery. O wszystkie te rzeczy zapytałyśmy naszych rozmówców i rozmówczynię, żeby przedstawić Wam jak najbardziej rzetelne informacje na ten temat. Mamy nadzieję, że będziecie nas słuchać dzisiaj i że będziecie nas słuchać w przyszłym tygodniu. Ale mamy też małą niespodziankę dla Was z okazji zbliżającego się święta, o której powiemy Wam pod koniec dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie też, że zawsze prosimy o Wasze subskrypcje. Jeżeli słuchacie nas teraz na YouTubie, to kliknijcie przycisk subskrypcji i dajcie łapkę w górę. A jeżeli słuchacie nas na Spotify'u lub Google Podcast, to też kliknijcie przycisk subskrypcji. Możecie też śledzić nas w naszych mediach społecznościowych. Jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na Instagramie i zawsze czekamy też na Wasze komentarze na YouTubie i w naszych mediach społecznościowych. Jesteśmy bardzo ciekawe, co sądzicie o naszej pracy. Zawsze jeżeli komentujecie, lajkujecie, udostępniacie albo po prostu mówicie komuś o naszym podcaście, pomagacie nam przechytrzyć rozmaite internetowe algorytmy oraz pomagacie nam zbudować jak największą widownię. W tym momencie najbardziej zależy nam na tym, żeby dotrzeć do jak największej liczby osób, które mogą być zainteresowane podcastem, który przygotowujemy. Przygotowanie tych odcinków wiąże się z naprawdę ogromem pracy, więc to wasze wsparcie jest dla nas bardzo, bardzo cenne.
Zastanawiamy się też, gdzie zaczął się ten kryzys i w którym momencie ta sytuacja teatrów zaczęła się w tak znaczący sposób pogarszać. Myślimy, że to nie jest tylko to, co dzieje się teraz, to nie są tylko obecne podwyżki i obecna inflacja, ale tak naprawdę takim pierwszym ogniwem tego łańcucha możemy nazwać kryzys pandemiczny, kiedy instytucje zostały zamknięte, co oczywiście wiązało się z licznymi problemami finansowymi i oczekiwano od nich wypracowywania nowych rozwiązań i nowych pomysłów na bycie wspólne z widownią, no to możemy powiedzieć, że minęło niedużo czasu i jeden kryzys pandemiczny się nie do końca jeszcze skończył, a już zaczął się następny i to wszystko to są takie naczynia połączone, które wpływają nawzajem na siebie.
Pierwszy etap pandemii był traumatyczny, bo stanęliśmy naprzeciw czegoś, czego się nie spodziewaliśmy.
To Ewa Pilawska. 13 października minęło 27 lat, odkąd objęła funkcję dyrektorki Teatru Powszechnego w Łodzi. Jest także dyrektorką artystyczną Festiwalu Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych w Łodzi.
No i oczywiście na pewno w każdym zawodzie, ja mogę mówić o moim, okazało się, że cały system płacowy legł w gruzach, ponieważ aktorzy w większości żyją ze stawek honoracyjnych, mają minimalną pensję, mają stawki za spektakle, czyli pandemia zamknęła teatry, aktorzy nie mogli grać, nie było publiczności, ale zostali pozbawieni z dnia na dzień pracy. Do tego ogromna grupa freelancerów, ogromna grupa aktorów kontraktowych.
Mirosław Gawęda od 2009 roku jest dyrektorem naczelnym Teatru Współczesnego w Szczecinie. O tym, jak pandemia wpłynęła na pracę teatru, którym kieruje, mówi tak.
Całą tą ekonomią zatrzęsła pandemia, która właściwie pozbawiła teatr wpływów własnych z wynajmów i z własnej działalności mniej więcej na kwotę 1,5 miliona złotych. Po prostu te pieniądze nigdy się w teatrze nie pojawiły. Najbardziej się to odbiło oczywiście na kwestii wynagrodzeń pracowników, które są niestety od 3 lat nie mamy żadnych podwyżek poza takimi inflacyjnymi, to chyba w cudzysłowie inflacyjnymi, na poziomie 3%, 4% pensji. Staliśmy się zupełnie niekonkurencyjni wobec całego otoczenia ekonomicznego. Niestety pracownicy odchodzą, szczególnie ci lepiej wykwalifikowani.
Ewa Pilawska w czasie pandemii podjęła zaskakującą decyzję.
To było bardzo trudne, żeby zabezpieczyć wszystkich. Ja postąpiłam niekonwencjonalnie, bo wszystkich aktorów kontraktowych przyjęłam na etaty, czyli w momencie, kiedy nie mieliśmy finansowania, nie mieliśmy wpływów własnych, podjęłam taką decyzję, ale też tę decyzję mogłam podjąć, bo został uruchomiony Fundusz Wsparcia Kultury.
Fundusz Wsparcia Kultury to program pomocowy uruchomiony przez polski rząd dla sektoru kultury. Jego celem było ustabilizowanie sytuacji w polskich teatrach w czasie pandemii i utrzymanie zatrudnienia pracowników na tym samym poziomie. Z funduszu mogły korzystać instytucje samorządowe, organizacje pozarządowe oraz osoby prowadzące działalność biznesową w obszarze muzyki, teatru i tańca.
Cokolwiek by o nim mówiono, on nam nieprawdopodobnie pomógł. Myślę, że idea tego funduszu była, i akurat Byłam w grupie ekspertów, reprezentowałam Unię Polskich Teatrów jako wiceprezeska. W imieniu Unii Polskich Teatrów złożyłam projekt, której prezesem jest pan Maciej Englert, dofinansowania takiej tarczy dla teatrów. Ta nasza tarcza dla teatrów, wyliczona wskaźnik był zbudowany w oparciu o wpływy z biletów do dotacji. Powstał Fundusz Wsparcia Kultury. Potem się zaczęły pojawiać różne podmioty, choć my później z perspektywy słyszeliśmy, że to cała branża muzyczna była pierwsza. No nieważne, znaleźliśmy się w jednym worku, co nie było chyba najfortunniejsze, bo faktycznie powstał jakiś taki chaos nieprzyjemny. Niemniej jednak dofinansowanie z Funduszu Wsparcia Kultury pozwoliło nam przeżyć. Pozwoliło mnie dać aktorom jakieś rekompensaty finansowe, które dały im szansę na utrzymanie się przez kolejne miesiące. I jak powiedziałam wcześniej, udało mi się też przyjąć aktorów dzięki temu kontraktowych.
Jak mówi Ewa Pilawska, Unia Polskich Teatrów opracowała ankietę na temat skutków pandemii, którą rozesłała do dyrektorów polskich teatrów.
Większość teatrów, chyba poza jednym, nie wzięły udziału w tej ankiecie wszystkie te teatry, ale jakaś część, że odczuwają skutki pandemii w znacznym stopniu, w przedziale od 5 do 10. Najczęściej odpowiedź była, że w przestrzeni 8-6.
Ewa Pilawska wskazuje też, że teatry w pandemii poniosły koszty związane z uczeniem się nowych form komunikacji z widzem, na przykład dobrej jakości rejestracji spektakli.
No i kiedy wydawało się, że pandemia się skończyła, że już możemy wrócić do teatru i że teatry mogą zapełniać widownię w 100%, no to wydarzyła się kolejna nieprzewidziana i straszna sytuacja. Jak doskonale wiecie, 24 lutego 2022 roku Rosja zaatakowała Ukrainę i rozpoczęła wojnę z naszym państwem sąsiedzkim. Teatry w pierwszym odruchu włączyły się w działalność pomocową na rzecz osób uciekających przed tą rosyjską inwazją i chroniących się w Polsce, a wspólnota międzynarodowa nałożyła na Rosję sankcje. Skutkiem tego i skutkiem odpowiedzi rosyjskich, i to też jest coś, co na pewno doskonale wiecie, znaleźliśmy się w sytuacji ogromnej niepewności co do tego, skąd będziemy czerpać energię elektryczną i skąd będziemy czerpać ogrzewanie, jakie będą nasze źródła ogrzewania tej zimy, a także skutkiem, oczywiście tutaj zawsze tych czynników wpływających na inflację jest więcej, ale wojna na pewno jej nie pomogła. Skutkiem jest też właśnie bardzo wysoka inflacja, która we wrześniu tego roku sięgnęła 17%. Inflacja przekłada się na to, jakie są koszty produkcji teatralnej.
Do tego dochodzi konieczność podniesienia pensji pracownikom. W Teatrze Współczesnym w Szczecinie wygląda to tak.
Teatr Współczesny w Szczecinie ma trzy sceny. Duża scena mieści się w gmachu, w którym wynajmujemy pomieszczenia od Muzeum Narodowego w Szczecinie. Natomiast te dwie pozostałe sceny są poza tym głównym gmachem. To ma znaczenie o tyle, pani pyta o wzrost na przykład cen energii, że nasza sytuacja jest nieco nietypowa, ponieważ na pewno zużywamy energię w mniejszym stopniu niż teatr, który ma samodzielny budynek. My akurat nie musimy oświetlać budynku, robi to Muzeum Narodowe. Nie mamy też na przykład klimatyzacji, która pożera ogromne ilości energii i pieniędzy. Koszty energii elektrycznej, one już wzrosły w tym roku w porównaniu do roku poprzedniego, mimo że my mamy jeszcze podpisaną umowę na dostawy do 31 grudnia, która jeszcze, powiedziałbym, jest dość przyzwoita. To znaczy przetarg przeprowadziło miasto Szczecin i wynegocjowało na 2022 rok jeszcze nie najgorsze stawki. I z tego, co sobie policzyliśmy, no, płacimy mniej więcej 200 tysięcy złotych więcej za energię niż w roku ubiegłym. Niestety został rozstrzygnięty przetarg na rok przyszły i tam już będziemy płacić o 100% większe rachunki, czyli to będzie kolejne 200 tysięcy więcej, czyli razem 400, czyli razem jeszcze z tym, co prawdopodobnie będzie negocjacji cen za ogrzewanie z sieci miejskiej. No, przypuszczamy, że to będzie w granicach 600 tysięcy, jeżeli doliczymy do tego koszty inflacyjne materiałów, no myślę, że to jest mniej więcej 1 000 000 złotych.
W Warszawie sytuacja jest nieco lepsza. Mówi nam o tym Artur Jóźwik, dyrektor Biura Kultury w Urzędzie Miasta Warszawa.
My jesteśmy już po analizie sytuacji podwyżek za energię elektryczną w warszawskich instytucjach kultury zarówno w 2022 roku, jak i te plany, które czekają nas w 2023, bo już prognozy rachunków instytucji kultury otrzymały. Rzeczywiście są to dość duże zwyżki cen. Najniższa to jest od 20, a najwyższa to do 80% zwyżki ceny prądu. O tyle jest dobrze, że może się też tak wydarzyć, że w niektórych regionach te podwyżki energii elektrycznej mogą być jeszcze wyższe. A o tyle jest dobrze w Warszawie, że większość naszych instytucji kultury zrzeszona jest w tak zwanej Warszawskiej Grupie Zakupowej.
Warszawska Grupa Zakupowa to grupa, która zrzesza ponad 700 różnych podmiotów, nie tylko instytucji kultury, ale również szkół, przedszkoli, bibliotek i tym podobnych.
Czyli to jest zrzeszenie wszystkich większych podmiotów, dla których organizatorem jest miasto stołeczne Warszawa i to powoduje, że w związku z tym, że negocjuje się jakby w większej grupie, przez to można wynegocjować lepsze stawki za energię elektryczną.
Gdybyśmy miały za pomocą jednego słowa określić to, w jaki sposób nasi rozmówcy odczuwają sytuację, w której się teraz znaleźli, w której znalazły się prowadzone przez nich instytucje, to byłoby to słowo nieprzewidywalność.
Bo do tego momentu funkcjonują różne tarcze, różne wsparcia, różne programy pomocowe, z których bardzo korzystamy i myślę, że korzystają wszystkie teatry. Natomiast od stycznia no nie wyobrażam sobie, jeżeli będziemy płacić za energię tak, jak jest to prognozowane, to właściwie granie stanie pod znakiem zapytania.
Mówi o tym Beniamin Bukowski, zastępca do spraw artystycznych dyrektora Narodowego Starego Teatru w Krakowie.
Sytuacja jest w naszym wypadku zła, ale nie krytyczna. To, co jest chyba najważniejsze, to jakby nie sam problem tego, że w tej chwili jesteśmy w jakimś punkcie krytycznym, w którym instytucja przestawałaby być w ogóle wydolna, tylko bardziej to, że bardzo ciężko jest nam przewidzieć, co będzie dalej.
Odrobinę tą niepewność zmniejsza przegłosowana niedawno tak zwana ustawa zamrożeniowa. I teraz o co w niej chodzi? Chodzi o ustalenie maksymalnych cen stosowanych w rozliczeniu z grupami odbiorców. Stworzona została grupa tak zwanych uprawnionych odbiorców, w skład której wchodzą m.in. szpitale, urzędy, instytucje kultury, czy też niektórzy pracodawcy. Dla nich taką maksymalną ceną jest 785 zł za megawattogodzinę. W pewien sposób nazwanie tego maksymalnego pułapu ułatwia codzienność teatrom, ponieważ w swoich przewidywaniach czy w różnych prognozach dotyczących tego, ile będą wynosić rachunki w przyszłości, mogą w bardzo prosty sposób rozliczyć, jakie jest dla nich największe zagrożenie i poza jaki pułap cenowy nie wejdą.
Zamrożenie cen prądu nie oznacza jednak braku podwyżek. Mówi o tym Beniamin Bukowski.
Te zamrożenia i tak będą na wyższym pułapie niż obecne ceny prądu. To znaczy, że jasne jest to coś, co nam pomaga i nas ratuje. No w przypadku, w którym będziemy mieli zamrożony prąd, no to będą podwyżki rzędu kilkunastu procent, ale oczywiście to też jest duże obciążenie dla teatru.
Ta sytuacja nie dotyka tylko i wyłącznie Polski. Można powiedzieć, że inflację śledzimy teraz w całej Europie. Także skutki wojny, o której opowiadała Kasia, wpływają tak naprawdę na wszystkie państwa. I tutaj takim przykładem, którym chcemy się z Wami podzielić, są Niemcy. W innym podcaście o teatrze tworzonym w języku niemieckim i opisującym sytuację krajów niemieckojęzycznych, to znaczy w podcaście Teaterpodcast, który możemy śledzić na stronie Nachkritik. Słuchamy również o kryzysie energetycznym. I teraz, żeby nie wgłębiać w omawianie sytuacji w specyficznym kraju, w specyficznej sytuacji rynkowej, mogę powiedzieć, czym różni się to niemieckie podejście od polskiego. To znaczy w Polsce, tak jak mówiłyśmy, najczęściej, jeśli już się z czymś łączy kryzys energetyczny, to z pandemią i tworzy się tutaj pewne kontinuum. Niemcy W zasadzie we wszystkich materiałach podkreślają, że kolejną rzeczą, którą trzeba brać pod uwagę, to kryzys klimatyczny i kryzys ekologiczny. Podkreślają oni, że zmiany energetyczne, które obecnie są przeprowadzane, i tak musiałyby zostać przeprowadzone. Mało tego, już w wielu instytucjach są na dość zaawansowanym etapie zmian, ponieważ robimy to ze względów ekologicznych. Dlatego dyrektorzy teatrów, można powiedzieć, są bardziej spokojni, bo mówią, że okej, my już nad tym pracujemy od dawna, teraz jedyne, co musimy zrobić, to trochę przyspieszyć naszą dotychczasową pracę. Szukane są oszczędności energetyczne w dotychczasowej działalności, szukane są inne rozwiązania technologiczne. Na etapie planowania spektaklu szacowany jest jego koszt energetyczny, a także dyskutowane są miejsca, w których ten koszt może zostać zmniejszony. To są takie podstawowe ruchy i podstawowe działania. I tym, co przede wszystkim chyba różni tamtą narrację od naszej polskiej, jest pewien optymizm. To znaczy, okej, jakby robimy to, zobaczmy, jakie nowe możliwości nam pokaże takie podejście do teatru. Fajnie, że będziemy bardziej eko. Dobrze, że to przyspieszy zmiany. Każdy kryzys przynosi też nieoczekiwane dobre rzeczy. Mam wrażenie, że w polskich instytucjach sytuacja jest na tyle niepewna i często nie jest zabezpieczona ta podstawowa działalność, że trudniej jest nam myśleć o tym dobrze i myśleć, o, ciekawe, jakie dobre rozwiązania przyniesie ten kryzys, niż w krajach niemieckojęzycznych, gdzie ten podstawowy byt, przynajmniej tych instytucji publicznych, jest zabezpieczony.
W Polsce także jednak przeprowadza się modernizację teatrów, tak żeby stopniowo zmniejszać koszty produkcji teatralnej. I o tym, jak to wygląda w Warszawie, opowiedział nam Artur Jóźwik.
Ale to nie są jedyne działania, ponieważ też w porozumieniu z Biurem Infrastruktury w mieście stołecznym Warszawa mieliśmy specjalne spotkanie ze wszystkimi dyrektorami instytucji i też prosiliśmy ich o przejrzenie poboru mocy, o sprawdzenie tak zwanej energii biernej w instytucjach kultury, ale także poprosiliśmy o przeanalizowanie ich osprzętów elektrycznych i zastanowienie się, w jaki sposób możemy opracować w krótkim i w dłuższym okresie możliwości wymiany oświetlenia elektrycznego na LEDy.
Żeby zrozumieć, jaka jest sytuacja polskich teatrów i jakby z czego ona się bierze, to trzeba teraz powiedzieć kilka słów o tym, jak teatry w Polsce są finansowane i jak różnymi kwotami dysponują. Zasadniczo w Polsce teatr dzieli się na dwie grupy: teatry publiczne i teatry niepubliczne. Teatry publiczne dostają z właśnie publicznych pieniędzy pewną stałą dotację, stałą kwotę, która jest im zagwarantowana. Teatry niepubliczne takiej stałej kwoty dotacyjnej nie mają. I tutaj mamy znowu dwa rodzaje instytucji. Teatry komercyjne, które utrzymują się po prostu z wpływu z biletów i z działalności komercyjnych. Ich w Polsce jest stosunkowo mało. I teatry non-profit. One zwykle funkcjonują jako fundacje bądź stowarzyszenia, które Trochę czerpią z wpływu z biletów, ale przede wszystkim ubiegają się o rozmaite krajowe i międzynarodowe granty, szukają dla siebie środków, szukają dla siebie jakichś możliwości działania. No i też oczywiście to, ile zrobią spektakli, jest uzależnione od tego, ile dostaną właśnie takich dotacji grantowych. Teatry publiczne dzielą się na znowu dwa typy, w zależności od tego, kto te pieniądze im daje. Taką najbogatszą grupą są teatry narodowe, których organizatorem jest Minister Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. I w Polsce teatry narodowe są tylko trzy. To jest Narodowy Stary Teatr w Krakowie, Teatr Narodowy w Warszawie i Teatr Wielki Opera Narodowa. No oczywiście nie bez przyczyny wszystkie mają to słowo narodowy w nazwie. I to są teatry, tak jak mówiłam, z dużymi budżetami. Oprócz tego mamy teatry samorządowe i tutaj w zależności od tego, znowu, kto te pieniądze daje, mamy teatry powiatowe, miejskie i wojewódzkie. Dotacje, nawet teatry, które są jakby w jednej kategorii, czyli na przykład wszystkie są teatrami miejskimi, też mogą mieć bardzo zróżnicowaną dotację, ale też mogą potrzebować różnych pieniędzy, dlatego że to, jak duży będzie koszt pracy danego teatru, zależy od tego, ile teatr ma scen, jak dużo ma miejsc na widowni, czyli na jaki wpływ z biletów może liczyć, jaki jest jego stan techniczny, jakie są koszty eksploatacji danego budynku teatralnego. Nowocześniejszy budynek będzie miał niższe koszty niż stare budynki teatralne. I jakby jest bardzo dużo też jeszcze innych, mniejszych czynników, które sprawiają, że dwa teatry miejskie mogą dostawać zupełnie różne dotacje, ale też mogą potrzebować zupełnie różnych środków i zupełnie różnych kosztów. W tym i w kolejnym odcinku przedstawiamy Wam perspektywę z trzech różnych teatrów, których właśnie sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Dwa z tych teatrów to są teatry miejskie. Teatr Powszechny w Łodzi i Teatr Współczesny w Szczecinie. Teatr Powszechny w Łodzi nie posiada jednak dotacji, która zabezpieczałaby podstawowe wydatki.
My wypracowujemy od wielu lat znaczną część wpływami, czyli dotacja nam starcza na jakiś czas, nie wypełnia całego roku, nie pokrywa kosztów stałych i w takiej sytuacji jak pandemia, czy nawet klęska, nie wiem, zima stulecia, która zamknie, odetnie kilka miesięcy nas od widzów, powoduje to sytuację zamrożenia. Bez urealnienia dotacji, bez takiej uczciwej rozmowy o przyszłości teatru w Polsce nie dokonamy cudu.
Według rocznika Teatr w Polsce, który co roku opracowuje Instytut Teatralny imieniem Zbigniewa Raszewskiego, dotacja dla Teatru Powszechnego w 2022 roku wynosiła niecałe 5,5 miliona złotych. Teatr Współczesny w Szczecinie dotację ma większą, bo to jest około 7 milionów 600 tysięcy złotych, ale ich sytuacja dalej jest trudna.
Teatr, który wystawia 7 premier rocznie, przy tej wielkości widowni, które mamy, w dużym mieście, no myślę, że te budżety, bo kiedyś robiliśmy, teraz sobie przypominam taką taką symulację, no to jest w granicach 8,5 miliona, 9 milionów. No teatry warszawskie, gdybyśmy na przykład porównali, to w ogóle są nieporównywalne kwoty. Jeżeli porównamy teatr, który robi na przykład 7 premier rocznie. Jeżeli popatrzymy na strukturę takich kosztów stałych, czyli zatrudnienie pracowników, bieżąca produkcja, no to właściwie jest taka sytuacja, że z wpływów własnych musimy sfinansować przynajmniej 3 premiery, co jest trudne.
Wreszcie Narodowy Stary Teatr jest jednym z tych właśnie trzech teatrów narodowych w Polsce i jego dotacja jest bardzo duża, 22,5 miliona złotych rocznie. Stary Teatr ma 4 sceny, które łącznie mogą pomieścić 736 widzów, przy czym 60 miejsc jest w rzadko używanej do celów grania spektakli strefie B. Co ciekawe, dochód własny w 2022 roku, który był w ogóle rokiem, tak jak słyszeliśmy, trudniejszym, jeżeli chodzi o dochody dla wielu teatrów, dochód własny Starego Teatru stanowił tylko 6% ich budżetu. Cała reszta to są środki z dotacji. I jak mówi Ewa Pilawska,
Myślę, że sytuacja w teatrach w Polsce jest bardzo zróżnicowana. Są takie teatry, które mają dotacje, które nie tylko gwarantują koszty stałe, czyli utrzymanie budynku, energii, ja mówię przed podwyżką, energii, przygotowania kilku premier i dopłaty do eksploatacji repertuaru, czyli eksploatacja to jest to, jak na przykład gramy pana Tadeusza i wiemy, że on na przykład ma dużą obsadę i nie zarobi ten spektakl. Po prostu trzeba do każdego przedstawienia dopłacać. I to jest grupa teatrów w Polsce, która jest w takiej sytuacji, czyli można powiedzieć dość komfortowej. My jesteśmy teatrem, który wypracowuje kilkadziesiąt procent wpływów do dotacji, to jest, nie wiem, 40% do dotacji i nie mamy na koszty stałe. Oczywiście, jeżeli jest sytuacja tragiczna, tak jak teraz, to na koniec roku miasto nam pomaga, no bo ta sytuacja jest niezawiniona przez nas, że była pandemia i że do mniejszej ilości widzów mogliśmy grać. Ale my musimy wypracować na koszty stałe, na produkcję nowych premier i na eksploatację repertuaru. Czyli widać ogrom stresu i determinacji.
Możecie się zastanawiać, jak to jest możliwe, że granie przedstawienia generuje straty dla instytucji, która profesjonalnie zajmuje się graniem przedstawień. Trzeba jednak pamiętać, że każde przedstawienie to koszty montażu, użytkowania kostiumów, czyli na przykład ich prania i prasowania, zużycie scenografii i rekwizytów, oświetlenia i ogrzewania budynku oraz wynagrodzeń dla aktorów i ekipy technicznej. Jeśli w przedstawieniu gra duża obsada, a jednocześnie nie da się zapełnić wszystkich miejsc na widowni, do pokazu trzeba dopłacić. Mówi o tym Beniamin Bukowski.
Teatr Narodowy z założenia jako instytucja misyjna nie jest instytucją nastawioną na generowanie zysku, więc trochę w nasz statut jest wpisane to, że możemy robić spektakle nastawione na komercyjny zysk. W tym kontekście zdarza się, że ten bilans grania niektórych spektakli, zwłaszcza tych wielkoobsadowych, przy dużej frekwencji jest bilansem mniej więcej się zerującym, natomiast przy niższych frekwencjach może wychodzić na minus. Tym samym dotacja, którą dostajemy z ministerstwa, jest gdzieś najważniejszym źródłem dochodu dla nas, bardziej niż wpływy z biletów, które właśnie są zerowe bądź znikome w obecnej sytuacji inflacyjnej.
Koszt produkcji teatralnej rośnie i powody ku temu wcale nie są oczywiste.
Ta cała technika, która pracuje w tej chwili nad jakością dźwiękową i wizualną spektaklu, to jest coraz więcej osób potrzebnych, żebyście byli Państwo zadowoleni. To znaczy, żeby te produkcje trafiały w Państwa gust, który jest już nieco inny niż gust widza sprzed 20 lat. Wymagamy od teatru więcej, wymagamy większego bodźcowania, czy nam się to podoba, czy nie, a musi być to technicznie zrobione tak, żeby zapewniało ten efekt. A to wymaga zarówno sprzętu, jak i personelu.
Czyli podsumowując, jest bardzo dużo czynników, które składają się na koszty instytucji teatralnej. To jest wynajem i utrzymanie budynku. To są koszty eksploatacji przedstawień, koszty pracowni, jeżeli teatr takie pracownie posiada. Czasami też koszty magazynów, jeżeli tak jak na przykład Stary Teatr ma magazyny zewnętrzne, no to są koszty utrzymania magazynów zewnętrznych, a także koszty transportu scenografii pomiędzy magazynami a budynkami teatralnymi. To są koszty oczywiście produkcji scenografii, zakupu materiałów. Czasami to są też koszty, które się ponosi przy każdym kolejnym pokazie danego przedstawienia, bo jeżeli na przykład postać A daje w spektaklu postaci B bukiet kwiatów, no to ten bukiet trzeba kupić za każdym razem przed kolejnym wieczorem, w którym ten spektakl jest grany i to podbija koszty. To oczywiście są też koszty pracowników i tutaj w zależności od tego, czy teatr posiada dużo różnych działów, na przykład dział edukacji, dział promocji, jak dużą ma organizację widowni, jak dużą ma księgowość. To wszystko są osoby, które są w teatrze zatrudnione i muszą być w teatrze zatrudnione i które podbijają koszty. Mirosław Gawęda tutaj mówi o tym tak.
Ostatnio spotkałem się z takim pytaniem, jak to właściwie jest, że zespół aktorski teatru składa się z 28 aktorów, a w teatrze zatrudnionych jest 100 pracowników. Widz styka się z aktorami, widz styka się z obsługą widowni, natomiast już nie widzi tego, co jest za sceną.
Też ciekawą rzecz zauważyła w rozmowie z nami Ewa Pilawska, że bardzo trudno jest określić, czy lepiej grać na małej, czy na dużej scenie w takiej sytuacji właśnie kryzysowej.
Na pewno kuleją duże sceny, bo produkcja premier na duże sceny jest zdecydowanie droższa, ale też i one dają większy przychód, większa ilość widzów przychodzi jednorazowo. Błędne koło, błędne koło.
I tutaj zrobimy przerwę w tym temacie. Tak jak mówiłyśmy, w następny czwartek znowu wrócimy do kwestii kryzysu i będziemy przyglądać się temu, w jaki sposób teatry radzą sobie z kryzysem. No ale chciałyśmy jeszcze powiedzieć o tej obiecanej niespodziance. Słyszałaś to?
Nie.
Może coś mi się wydawało. W każdym razie chciałyśmy powiedzieć, że przygotowałyśmy dla Was z okazji zbliżającego się Halloween specjalny, wyjątkowy odcinek podcastu o teatrze, w którym będziemy słuchać strasznych historii prosto z teatrów. I to jest odcinek, który wyemitujemy w poniedziałek pomiędzy tymi odcinkami o kryzysie energetycznym. Więc w poniedziałek na wszystkich platformach podcastowych, na których jesteście, możecie poszukać specjalnego halloweenowego odcinka podcastu o teatrze.
Serdecznie zapraszamy. To już wszystko, co przygotowałyśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie chciałyśmy podziękować wszystkim naszym gościom, to znaczy Beniaminowi Bukowskiemu z Narodowego Starego Teatru, Mirosławowi Gawędzie z Teatru Współczesnego w Szczecinie, Ewie Pilawskiej z Teatru Powszechnego w Łodzi, a także Arturowi Jóźwikowi z Biura Kultury Urzędu Miasta Warszawa.
Dziękujemy Izabeli Zawadzkiej i Witoldowi Mrozkowi za użyczenie mikrofonów, na których teraz do Was mówimy. Dziękujemy też Wam za to, że nas słuchaliście. Linki do materiałów, z których korzystałyśmy przygotowując dzisiejszy odcinek, znajdziecie w opisach tego odcinku na platformach podcastowych i YouTubie. Pamiętajcie, że możecie śledzić nas w naszych mediach społecznościowych na Facebooku i Instagramie.
Muzyka w naszym intro to fragment utworu zespołu Tokyo Music Walker.
Ten odcinek został napisany i wyprodukowany przez Katarzynę Niedurny i Katarzynę Waligórę.
Kurtyna.